Yo, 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 siemanko, witam was serdecznie prosto z sali w Grudziądzu, gdzie jest mój ukochany klub. E, zapraszam was na ostatnie, można powiedzieć, szlify przed walką. E, no i później zbieramy ekipę i lecimy na ostatnią konferencję Prime Show M M A, gdzie obiecuję wam, że będą grube afery, nie? Więc let's go. O, Kajmano, kurwa, idę po ciebie. Moja ukochana wysłała mi swoje nowe adidasy, zobaczcie, które przyszły i nie przyznała się, ile kosztują, więc zadzwonimy do niej i zapytamy się, ile kosztują.
Halo?
Kicia, a ile ty dałaś za te adidasy, co?
Trzy pół koła.
Ile?
Trzy i pół, a co?
Za trampki?
Ale one wiesz, jakie są zajebiste?
To co w nich jest takiego zajebistego, że są kurwa trampkami?
Jak nałożyłam, nie mają sznurówek, włożyłam sobie ładnie nóżkę, są bardzo lekkie i powiem ci, te Balenciagi, co mamy różowe, to jest jeden wielki shit, a były dużo droższe niż Versace.
No to ładnie rozpierdalasz hajs, co?
I chcę mieć wszystkie kolory.
A, no to super.
Chcę mieć wszystkie kolory. Jesteś to tylko różowy.
Czyli ja będę... Czy ja będę się bił za darmo, tak?
Ale ty masz ogólnie buty, takie są męskie, wszystkie masz granat, czerwień, bo męskich jest więcej kolorów, damskie są tylko dwa.
Ale kochanie, ja, ja...
Ty też musisz takie mieć, czarne.
To ja muszę jeszcze parę walk podpisać, wiesz, żeby na nie mnie było stać. No dobra, to przywitaj się z naszymi widzami, nie? Ładnie.
Co?
Przywitaj się z naszymi widzami.
Weź, bo ja... Bardzo śmiesznie, ja przeklinam, kochanie, tego się nie robi.
<laughs> A ja właśnie to wszystko nagrywam. Buziaczki, kocham cię.
No to proszę, no to proszę tam zrobić pik, pik. No pa, ciao.
Pa. Oto była moja żona. Teraz wam zabieram do mojego guru, inspiracji takiej trochę życiowej, Lampka, czyli trenera głównego mojego. To jest jego tutaj spacer. Zobaczcie nową chatę, jaką sobie zrobił, nie? Jebano. Siemano! Da, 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 da. Siema.
Siema.
Ja tam mówiłem, że jesteś moim guru, inspiracją życiową, wiesz, takie tam kurwa główne takie rzeczy, nie?
Dzień dobry, takie za- zaskoczenie?
Cześć, cześć, cześć. Siema, siema, Mati.
Siema.
Siema. Siema. Więc to jest mój główny trener od przygotowania ogólnego, życiowego, na macie M M A i wszystko. W związku, nie w związku i we wszystkim dookoła.
Mogłeś chociaż mówić, że, że przyjedziesz.
<laughs> Jeden z K S W, drugi z Fenu, co ty kurwa tam szykujesz, jakieś rozpierdol? <laughs> Siemanko, siemanko, kurwa, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na vlogu moim i mojej żony. <laughs> To są moi chłopacy, mój sparring partner, który ostatnio wziął walkę z chłopem z K S W. E, tutaj jest Rafał Bochuta, którego znacie, a tego pana to jest gangster, gangster, gra, gangster grudziądzki pracujący.
Poznacie. <laughs> Jak zapamiętał!
Tam gdzie ostatnio, nie?
No to jedziesz do końca.
Tutaj?
Tak. No w prawo, za wiatr, za chałupą.
Dobra, wsiadajcie, jedziemy. Garderoba? Tak. Dobra.
Ten niespełna dwumetrowy gigant w tym pojedynku będzie szukał szybkiego nokautu na swoim rywalu. Panie i panowie, Kacper
Ameba! Kamaro!
Niezwykle niebezpieczny i doświadczony zawodnik ma zamiar udowodnić, kto jest prawdziwym królem dżungli.
Trzeba było wyjść do walki, kurwa, jak miałeś okazję! Mówię, ja z pękniętą czaszką, kurwa, wychodziłem.
Kurwa, śmieciarek, a taki cwany jesteś teraz? Chodź tu.
A ty, kurwa, byłeś? Miałeś okazję wyjść do walki, kurwa, nie wyszedłeś, kurwa, co?
Kiedy byłem, kurwa? Złamałem rękę, ty idioto.
Byś podchodził i trzy razy byś partyzanta walił!
Mężczyzną, zamknij ryj śmierdzący.
Kurwa, ile razy można pierdalać? Mówię, dwa metry kwadratowe!
Jebie ci w chuja, chuja.
Jak chcesz coś powiedzieć, to mów, kurwa!
Umyj zęby, śmieciu.
Ale jak przekroczysz dwa metry, od razu ci walę na pizdę, kurwa!
Umyj zęby, śmieciaro. Chodź. Chodź.
No tak, kurwa, teraz jestem przed walką, jeszcze to napierdalać, kurwa, tak?
Słuchaj, pierdolę. Słuchaj, po chuj farmazonisz, kurwa, na tej konferencji, po chuj pierdolisz. Widział kasy papiery, bo przyszedłem tutaj wszystko miałem złamaną rękę, wszystko nie możesz są pizdy pojebane.
No to na chuj nie wypierdalasz lepca, kurwa, trzy razy, kurwa!
Zapraszam. Siadaj ręki, ty idioto.
Trzeci raz, kurwa!
Kiedy?
To na chuj to robisz, kurwa!
Teraz? Teraz ci wybrałem?
Teraz nie, bo ci wypierdoliłem na wejściu, kurwo, jebany!
Zesrój się jebany, kurwa. Strollowany pojazd w świecie za to, że zmęczy sam garaniem.
Sterowany w pizdę dostanie i tyle.
Masz pęknięty mózg, kurwa!
No, się zesrasz.
A nie czaszkę!
Cały czas śmieciaro.
Zjebie!
Ja czasem przyjadę tylko...
Ale on jest sterowany.
Ty kurwa tam!
Ale też się...
Jak temu się odbyło, ej!
Dobra, nie atakujcie go z dwóch stron tym. To dzikuj siądź sobie.
Wracaj do ci bawię.
Kolor ma Grzegorz! Ma Grzegorz się odezwał.
Przelewki.
Odkleiło się Ej, bra, kurwa, dziękuję, siadaj na
Nie
Dobra.
pizdę, bo to jest nasz panel. Chcesz walkę, to następną chcę wejść.
Siądź, bo...
Kurwa, siadaj. My też tu musimy pogadać.
Brawo, brawo, w końcu.
Kurwa mać. Zostaw go!
Brawo, w końcu, wypierdalaj.
Do chuja pana, no.
Siedź jak siedzisz, kurwa.
Trzymasz pizdę.
Ty się kurwa nie udzielaj.
Ale...
Mamy wyjebane, kurwa.
Wracając.
Podpiszcie kontrakty, a wtedy będziecie gadać, kurwa.
Brawo, brawo dla Tarzana.
Dziękuję. Nie musisz dziękować, Rataj, że cię uratowałem.
Go uratowałeś.
Ciebie, kurwa, bo już pizdę z każdej strony dostał. <laughs>
Tutaj jakby mógł...
Zrolowanego i od kurwa niego to
Zostałeś chłopa na klatę.
Mi, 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 Uwaga, uwaga, o, idzie prezent.
Uwaga! Uwaga, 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 mam coś. Chciałbym coś powiedzieć, jedną drobną taką rzecz.
O kurwa, duży, dla cichego taki duży.
E, zależałoby mi, Cichy, mam nadzieję, że wykażesz się, że tak powiem, e, mądrym zachowaniem, ładnie odpakujesz ten prezent. Wiem, że się stresujesz przed pierwszą walką, jest, jest to twój debiut, ja też się stresowałem, ale wiem, że lubisz takie różne interaktywne postacie z bajki, tak więc ci coś ciekawego przygotowałem.
Kobietę!
Bagieta! Bagieta! Bagieta jedzie!
I wjechał Bagieta!
Dajemy wyrok śmiechu!
Cały na biało! O! Dobra, Tarzan, wrzuciłem tutaj filmik.
Tak jak ty walczyć już nie będziesz.
Nie wpierdalaj się.
Ja pierdolę. Wrzuciłem tutaj filmik z Kajmano tutaj z trumną. Jak nie było twoim zdaniem troszeczkę za mocne?
Nie no, mam wrażenie, że to było idealne do sytuacji, która będzie w sobotę.
No gdzieś szerokim echem się tutaj odbyło.
No nie moja wina, że jest amebą internetową, kurwa, nie ma zasięgu, więc kurwa musiałem coś zrobić, żeby każdy gadał o tej walce.
Ale za to jak cię znokautuję, ale co ty będziesz się tu
Ale z drugiej strony, poczekaj, kurwa, poczekaj, poczekaj, no, kurwa, daj mi skończyć.
Którą do mnie mów, bo cię pierdolę zaraz tutaj, kurwa.
Daj mi skończyć. Panie, kurwa, Don Corleone Free Fightów, czy mogę coś powiedzieć, czy nie?
Bo cię pierdolnę zaraz tutaj. Bo cię pierdolnę tutaj zaraz.
No to chodź.
Kurwa, czego zawsze w moją stronę, Jezus Maria.
No
O, dzięki, z tamtej strony chociaż. O kurwa, nokaut na ochroniarzu!
Spokojnie.
Mocny mamy ten panel do tej walki.
Tarzan, kurwa, jeszcze nie zawalczyłeś, a już K O.
Z plecami wszystko okej?
Takie wiatraczki będziesz robił w walce, nie trafisz, kurwa. Będziesz znokautowany, pizdu.
Chuj. Zobaczymy.
Znokautowany, kurwa.
Zamknij ryj, siadaj na tej piździe.
Wziąłeś sobie kolegów, poczułeś się groźniejszy? W chuju cię mam, kurwa.
Zamknij ryj.
W chuju cię mam.
Zamknij ryj, siadaj na piździe.
Jak tam? Jak tam? Jak tam?
Zaraz siadaj na piździe.
Twój długi zasięg, jak tam twój długi zasięg, kurwa?
Zobaczymy. Zobaczymy w sobotę.
Zobaczymy, kurwa.
No, zobaczymy.
Zrobiło Kajmano na tobie wrażenie, bo tu ochroniarz zleciał od razu.
No, no widzisz, no, no.
Ja chciałem dodać Tarzan.
Nie to się nadział, no nie nadział się jeszcze.
Meldonium jest na zadyszkę dobre.
Dokładnie.
Tutaj chyba Tarzan przyjąłeś.
Przyjąłem, przyjąłem.
Przyjąłeś, już widziałem.
Ale bijesz, moja stara mocniej bije od ciebie.
To jest z otwartej.
Co?
Z paluszków. Z paluszków.
No właśnie, to nawet nic nie poczułem, kurwa.
No właśnie, słuchaj, Tarzan, jesteś dużym underdogiem, jeżeli chodzi o tą walkę. Jak się z tym czujesz?
No i właśnie, bardzo dobrze się z tym czuję. Ostatnio też byłem.
Co z tym twoim meldoniem, bo zasapałeś się jak pies.
Zamknij się, kurwa.
A, a. Jesteś mój, kurwa. Powiedziałem ci, jesteś mój.
A ty mój.
Jeden procent, kurwa. Ty że właśnie trafisz takim zamachowcem jak ochroniarza, to nie był...
A ty mój. A ty mój. A ty mój. Zobaczymy.
A nie dziwicie Kajmano, bo ja mam wrażenie, że Tarzan nie był tak pewny siebie na pierwszej konferencji.
Zobaczymy w sobotę.
No mówię ci, wziął sobie kolegów, poczuł się, kurwa, groźniejszy.
Ale kurwa, co ja wziąłem sobie kolegów? To gdzie masz tych kolegów?
Ale przecież kolegów...
Przecież ja sam idę do ciebie.
Ja właśnie specjalnie dzisiaj sam przyjechałem dla ciebie. Żebyś się poczuł groźniejszy, kurwa. Jesteś osrańcem jebanym.
A ja się nie czuję groźniejszy, kurwa. Ty jesteś
Ale gdzie
Jesteś jebanym osrańcem.
posrańcem jebanym, kurwa.
Tarzan ma tych kolegów?
No.
Mam za sobą.
No ale przecież oni nie atakują ciebie.
No nie, ale mówię, że wziął ich dla siebie, wiesz, ze sobą, że po prostu
No właśnie.
Ty się stresujesz tym, że on ma kolegów, czy jak?
ego, ego. Nie no, jak widzisz, kurwa. Ja specjalnie się
Ale cały czas używasz argumentów, że wziął sobie kolegów, dlatego jest pewniejszy siebie.
żeby podbudować swojego, tak? Ostatnio był sam i był wystraszony.
Kajmano,
Czyli plan zrealizował, bo jednak się boisz trochę.
To jak widać, no, bardzo się wystraszyłem.
Znaczy, no tak jakbym miał ocenić, no to tutaj Tarzan, Tarzan no jakby pe pewniej siebie wygląda.
No to dobrze, no nie wygląda pewnie siebie, no. Jak, jak się tak czujesz razem z nim, no to możecie się czuć pewnie. Ja, ja się tam czuję bardzo.
Ja nie będę zdziwiony, bo na ciebie jest jeden dwanaście chyba kurs,
A co no, to, że na mnie jest taki kurs.
na Tarzana cztery pięćdziesiąt osiem, a tu już drugi nokaut zaliczył przed chwilą na ochroniarzu. Jak cię, nie boisz się, że jak cię trafi taki wiatrak?
To szkoda, szkoda. No to, to, ale ty nie słuchasz, ja powiedziałem. Ja mu nie ujmuję, że nie potrafi uderzyć, czy nie wiem, czy się boi. Bo ja powiedziałem, jak trafi takim zamachowcem, no to może skończyć walkę, tak? Ale ja powiedziałem, jak trafi. Jak nie trafi, to dostanie wjebane i to ciężko wjebane. Powiedziałem, jest jeden
Nie mogę się kurwa doczekać. Nie mogę się doczekać.
Zamknij mordę. Powiedziałem, powiedziałem ci, zamknij ryj.
Don Corleone.
Zamknij ryj. Tak będziesz mówił, tak będziesz mówił.
Nie mogę się doczekać. No, nie mogę się doczekać.
Tak będziesz mówił.
skąd Tarzan ten, ten pseudonim Don Corleone?
No Don Corleone Freak Fightów, nie widzisz, kurwa? Ja mam jeszcze... O, poczekaj, bo ja zapomniałem ci dać...
Jebane, jebane.
Poczekaj, ja zapomniałem ci dać prezent. Mam taki mały upominek dla ciebie.
Dawaj.
Ja tu już możesz dać mojemu przyjacielowi, bo ja nie będę podchodził, żeby się nie bał, nie? Bo brakuje ci coś w dzisiejszym twoim ubiorze. To jest równowartość twojej wypłaty.
Pokażesz?
Ale podruba.
No a kurwa, co ty myślałeś?
Dlaczego jeździsz do tej Turcji?
Ale przymierz, zrób to dla mnie, przymierz! Zrób to dla mnie.
Chuj zrobię.
Na AliExpress, nie? Takie chyba latają.
No dawaj.
Bo cichy ostatnio mi pokazał.
Nie, u Cichego pod stołem takie latają.
No kurwa, no.
Pasuje, pasuje, pasuje.
Brawo dla Kolano, brawo!
No. Elegancko, Kajmano.
Jakby nie była podróba, to spoko, nie? No dobra, no, myślałem, że coś gorszego.
Chciałem pozdrowić największego zadymiarza sportu walki Michała Pasternaka.
Dawajcie face to face.
Już się nie najebał, kurwa.
Weźcie pozycja bokserska jeszcze. Do kamera. Dziękujemy wam mordeczki za ten panel i zapraszamy zaraz na drugi panel. Więc krótka reklama i wracamy. Tak. Bez face to face'u?
Kasjusz, a nie zapomniałeś o nas? Ja bardzo chętnie to zrobię.
Nie.
Pozdrawiam graczy Bezuna kropka p l.
Więc ten.
Metin dwa najlepszy serwer.
Jak ci się tak podoba.
Dobra, może y, kończymy trzy minuty reklam i kolejny panel. Pamiętajcie, że jest jeszcze ważenie.
Dobrze, nie daje się.
No gdzie kurwa, ja tam zbroi przed nim kurwa, to chujoweś kurwa. Dawaj tutaj do mojego vloga, jest ze mną Adam Soroko. Jak szacuneczek kurwa, nie darcie ryja.
Szacuneczek, kurwa, nie darcie ryja. No.
Słuchaj, jak u ciebie?
Słuchaj, zbieram się z powrotem, staję na nóżki i, i na czwóreczce. Coś tam zaświrujemy, ktoś z kimś, kurwa.
Zajebiście, ja się tak cieszę kurwa.
Staram się, kurwa, no ile to można lecieć, kurwa, z czymkolwiek, wiesz.
No, wszystko ma swój kres.
No. Spadam, wstaję, tak, tak.
A nie czujesz się lepiej teraz? Ja już rok jestem trzeźwy.
Ja jestem trzeźwy, to raz na pięć miesięcy, tak od trzech do pięciu miesięcy mnie rzuca i trzy dni, kurwa, znikam jak szmaciarz, kurwa, ostatni i, i wącham gdzieś w rogu jak pała, wiesz.
No. No. Ale już coraz mniej. Już hamujesz pięto.
Tak, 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 staram się, no, hamować piętą, no, chociaż czasami nie wychodzi, kurwa.
No.
Wiesz jak to?
Wiem jak to jest, nie? No.
Cieszę się, że naprawdę, że sobie tutaj, kurczę, w ogóle nie wiedziałem, że będziesz, wiesz, bo się interesuje tak.
Idę. Miło było cię zobaczyć.
Serwus. Ja to zawsze nie lubię rozmawiać z Tarzanem. W ogóle nie lubię rozmawiać z mężczyznami, którzy są wyżsi ode mnie.
No.
Czuję się niekomfortowo wtedy, więc żeby się poczuć lepiej, stanę na palcach.
Cześć.
Jak się czujesz po konfie dzisiaj? I była awantura z Kajmanem.
No była awantura, no co? No, jest awantura i będzie awantura, kurwa, co myślisz, że wszystkim jest znowu? Będziemy się bić jednak, kurwa.
Ale jesteś dużo pewniejszy niż ostatnim razem, bo to też jest trochę tak, że miałeś czas.
Przepracowałem to w swojej głowie, wiesz? Przepracowałem, bo trochę, to można przyznać, że obsrałem trochę zbroję na samym początku, wiesz. Nie czułem się dobrze, przyjechałem tutaj sam, trochę tam jakieś informacje zbędne dostałem przed, na jakieś inne tematy, a tutaj teraz pewnie zrobiłem fajny program produkcji w międzyczasie, kurwa, bo byłem w koszarach, nie mogę powiedzieć, bo to dopiero będzie, wiesz, jakby emisja, ale byłem w koszarach na dwa tygodnie zamknięty, odcięty od rzeczywistości.
Jaki? Trenowałeś tam?
Trenowałem tam, tak. I później przyjechałem do Grudziądza, jest mój trener.
A co to znaczy odcięty? Zero telefonu, zero rozmów, medytacje, kurwa, tego typu rzeczy?
Tak, niczego, niczego. No i napierdalanie, nie? Naprawdę. Bo to będzie taki program,
Ile ci to dało? Progresu.
wiesz co, progresu w głowie dużo mi dało.
No ale to jest najważniejsze bardzo.
No, tak, naprawdę. I teraz tu siedzę, no co, kurwa, przecież mnie nie zabije, idę się z nim napierdalać.
E, Kajmano ma duże doświadczenie w tej e, formule pięściarskiej. E, czy ty jakby w ogóle się tym martwisz, przejmujesz, myślisz o tym? Czy ty już masz tak rozpracowane?
Piździe to mam, piździe to mam, idę go lać.
A masz rozpracowane kilka planów, scenariuszy?
Tak, jest, jest kilka scenariuszów, e, w razie czego na każdej płaszczyźnie myślę, że sobie poradzę i będą, będą gotowe.
Dobra, yy, wymarzone, wymarzone skończenie tej walki.
Po ciężkiej batalii wygramy.
Okej. I na koniec może już zaprosisz coś, powiesz do nich, do tego weź Majka samego i zaproś.
Dobra, słuchajcie. W sobotę zapraszam was serdecznie na Prime Show M M A do Radomia. Będą ciężkie nokauty, ciężkie awantury przed i na pewno zajebista zabawa. Trzymajcie się.
Na bank bierzesz jakiś dobry hormon, patrz jak on wygląda, jaki dzieciak ty.
<laughs> Ty patrz ile kamer, zobacz, patrz.
Nie?
Na trzy lecimy, widziałeś to?
Ja, ej! Ja!
To znaczy, że nasza walka wisi w powietrzu.
Ja! No.
Stifler.
No. Ale kurwa ty... Ale jak, to, jak pierdolę, ty, jakieś masz jakieś zabiegi robiłeś na twarz?
Nie, no gdzie?
Robiłeś, jakiś botoksik wleciał coś, nitki.
No nie, no proszę. Ty chcesz się bić czy nie, kurwa?
Jak wygra z Kajmanem. O! No! No? Tak, bo ja, ja mam podpisałem właśnie na kontrakt na czwórkę, nie? I mi szukałem rywala.
No dobra.
No, jak wygrasz, to spoko.
Dobra.
No. Patrz jak trzeba, wiesz, trzeba najpierw wygrać, żeby dostać walkę ze Stiflerem, który wszystkie przegrał.
No. No dobrze, dobrze, dobrze. Tak, Stifler, przypomnij mi, e, przypomnij mi jaki masz...
zero dwa, zero dwa.
Co?
Wyprzedzam twoje myśli.
No, no właśnie, dziękuję. Dziękuję. To jak ja będę miał zero dwa, to wtedy będziemy walczyć.
No.
Ale nie będę miał, sorry, mam dwa jeden.
A jaki ty masz? Masz dwa jeden.
dwa jeden.
E, no, ej, wygraj to, czaisz? Wygraj, to będzie spoko, no.
No.
Bo nie mogą mi znaleźć rywala, nie?
Nie no, kurwa, ja bym się z tobą pobił.
Znaczy nie mogą, bo jeszcze mi nie szukali, nie? No, jak wygrasz, to spoko, nie? To będzie dobre.
Idę, trzymaj się.
Wygraj to.
Będziesz mnie kurwa pomawiał o takie coś kurwa?
No tak.
Becie jebany!
O co poszło e, z Jankiem?
Kurwa, będziemy pomawiał o takie rzeczy śmieć, gdzie doskonale wiemy, kto kurwa to robił.
No to idź na policję.
Nie pójdę na policję, tylko kurwa ci dopierdolę karę finansową.
No to, no to idź do sądu. No tak, kurwa, jaką?
Będziesz zasrany kurwa.
Idź do prokuratury, idź na policję.
No.
No, jak, jak masz, to nie jest, to nie jest prawda, to...
Kurwa. Przed bagietą spierdalasz, ale kurwa wielkiego kurwa gościa, który szuka atencji, kurwa, będziesz go bronił, kurwa! Pojebało ci się!
Jeśli to nie jest prawda, to idź na policję.
No i nie pójdę na policję, pójdę kurwa automatycznie z tym do kurwa, wiesz gdzie kurwa.
Bo widocznie to jest prawda, idź na policję.
Nie, to nie jest prawdą, bo ja mam dowód, tylko ja ich nie będę kurwa reklamował kurwa.
No kurwa... A ja słuchałem nagrania, jak mówisz, że ruchałeś Sarę.
Nigdy jej nie ruchałem i nigdy bym jej nie ruchał kurwa. I za to masz przejebane kurwa. Masz przejebane pecie do szczania.
Zgłaszam policję.
Tak samo kurwa pomówiłeś kurwa już nie jedną osobę w internecie.
Zgłaszaj na policję.
Nie dziwię ci się, że Szkolim cię kurwa chciał wyjaśnić na kurwa każdej konferencji.
Zgłaszaj na policję.
Dobry wieczór, witam wszystkich panowie, zapraszam face to face. Panowie, pozycja bokserska, proszę.
No i co mamy? Czwar- y, Prime Show M M A cztery, y, Popek versus, zobacz, patrz, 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 Popek versus kurwa Don Kasjo. Zobacz.
Teraz czas na drugą niespodziankę tego wieczoru, co-main event.
Co się tak zdenerwowałeś? Chcesz mnie zabić, kurwa?
Nie, siema.
Chcesz mnie zabić? Chcesz mnie... O,
Ale miałeś go bić.
Miałem go bić?
No tak.
Tu, kurwa, ja tu, kurwa, zabij mnie, kurwa, jestem napierdolony.
Nie, no daj spokój, kurwa.
Pabu! O, kurwa, koniec, game over.
Ja pierdolę.
Hałas, ja byłem sto procent pewny, że to No rzuci, rzuci na ten, kurwa.
Bo to było K W. To było K W H W.
A już jak co ty odpierdalasz?
Tak, no.
Czemu go uderzyłeś? Czemu go uderzyłeś?
Ale widziałeś, jak
Nie przeginasz? No.
Ja.
Panowie, jak wam się podobało Prime Show M M A, konferencja prasowa, jesteście zawodowcami, byliście na Freak Fightie. Domyślam się, że pierwszy raz na takiej konferencji. Jak wasze e, Wrażenia, no.
wrażenia? Było gorąco, ciekawie i naprawdę Bagieta zrobił robotę.
Daje czadu. <laughs> Robi szum. <laughs> Ale Tarzan też był dobry dzisiaj.
Tak.
Dał radę.
I Jacek z prezentem.
Czekał tylko na
Trzeba być bezpiecznym.
Bezpieczna odległość, słuchajcie, ja jestem mega zadowolony z swojego wystąpienia. Dzięki chłopakom czułem się pewnie, zajebiście mieć fajną ekipę koło siebie. Teraz jedziemy na szamę. Zapraszam was serdecznie na galę w sobotę. No i co, szykuje się mu ostry wpierdol, no i tyle. Trzymajcie się.